Jest rok dwa tysiące dwunasty, towarzyszę z kamerą koledze odchodzącemu na emeryturę i wracamy do wspomnień przed lat, kiedy zaczynaliśmy karierę zawodową. Jako człowiek wychowany w lesie, no, lubiłem swego rodzaju samotność. Tą samotność mi dawała jazda na lokomotywie, a niestety na jednostkach tego nie było. Zawsze ktoś się kręci, ktoś przychodził do kabiny. I z tego powodu robiłem wszystko, żeby nie jeździć na długim taborze. Instruktor mówi, no musisz też jeździć, bo są takie plany, że jest, jest jazda na jednostkach. A ja na to odpowiedziałem, panie instruktorze, jeżeli nastąpi awaria w szafie, zanim ja dotrę do tej szafy, zobaczę jakieś ładne dziewczyny, ja zapomnę, po co ja tam poszedłem. Pewnego razu miałem służbę, tak zwaną podmianę drużyn. Nastąpiła taka sytuacja, że maszynista, który miał jechać jednostką, nie zdążył na czas przyjechać i trzeba było mu tą jednostkę wyprowadzić w peron. No i tak się złożyło, że musiałem to sam zrobić. To była moja jedyna jazda z toruńskiej dziury, peron szósty. Niemal każdy maszynista miał tabor, na którym nie lubił jeździć.
Ja spalinowy?
A teraz tu będzie przykład pana maszynisty Wojtka, odchodzącego na emeryturę, który opowie nam o swoich nielubianych lokomotywach.
Zaczynałem od ruchu towarowy na na Rumunach, nie? Ale również czterdzieści jeden, bo wiadomo, na okręgu tak, nie? trzydziestkę
Przepraszam za jakość nagrania.
też miałem.
Głos, no niestety trzeba będzie podnieść trochę.
No i później wiesz, jak już czterdzieści dwa były na tym, na okręgu, to już jeździłem na S P czterdzieści pięć.
A, a na S P czterdzieści dwa też jechałeś? Służbę jaką?
Na S P czterdzieści dwa z W B pięć też jechałem, to jak Gance wycofali do Kostrzynia, to pamiętaj, przekląłem, na odruch do Kostrzynia, nie?
No, no. No, no.
To przekląłem, pamiętaj, tą służbę i tą lokomotywę. Zimna jak diabli, pamiętaj, na końcu tego kierowniczka, bo to z krzyża wjeżdżali, nie? To fajne dziewuchy, to pada, wiesz co, mechanik, dobra jest, powiada, od Gorzowa do, do Kostrzyna na Torun już by nie grzeli.
No bo B było cały czas i, i piec, kurwa. I w Goszczyniu zamiast iść, kurwa, do noclegowni się pisnąć trochę, nie? Bo tam czasu było, to kurwa to ryli my pamiętam przy tym waporze, wiesz. I tak z powrotem nie grzał jak się należy i tak. Dobrze, że mrozu nie było na dworze, tylko taka temperatura koło zera było, tak plus jeden, bo mówi, nie, ja przyjechałem.
No, no.
Panie Mierzyński, ja rezygnuję, mogę iść w ruch towarowy jeździć, ale nie chcę na tym diabelstwie jeździć. Mnie to ona tam nie cieszy, ten parowóz. No czemu tam, no przecież wy młodzi, pełen energii. Nie chcę, panie instruktorze, może pan mnie tam w ruch towarowy dać, ale ja tam nie chcę jeździć. Najlepiej to się jeździło na sukach, nie?
Tak.
czterdzieści sześć.
S P czterdzieści siedem też jechałeś?
No S P jeździłem, kurde, te Świnoujście zakichane.
No, też parę służb jechałem.
Kurka wodna, wiesz co, ja tu zadowolony, że tam zajademy cały dzień leżynia. A od dupa tej, kurde, wiesz, ci to, kurde, wiesz co, ten Kalina to wiecznie coś wymyślą tam, wiesz, ten Hirek, wiesz. Matko świata, szopkę na bakier co założył i, i było, no, wiesz, powiada, tu trochę porobimy, porobimy i do wieczora, i później z powrotem tak my jechali.
Hirek, Kalina, nie?
Hirek, no Kalina. Dupa, bo, no, w każdym razie to były dobre, bo słuchaj, bo wtedy to jeszcze tam jechało się górą, tym górnym nasypem i ten popych był w rozkładzie, nie?
Tak, tak, a tam nie potrzeba było, ona sama szła jak...
To, to tutaj oni, oni nie zatrzymywali nas, nie? Zatrzymali, no bo wiesz, tam radiotelefonów nie było jeszcze wtedy. Normalnie zatrzymali cię i tego, ale nie ma popychu. Dobra, to odjazd. Sami, sami, na pewno, na pewno.
Szła jak jeleń.
Ale później już widzieli, że jak już tego to na linie było podane, że jedzie ten parowóz i, i tego, także już, już nie zatrzymali.
No, bo oni później ten tor tam znacznie obniżyli, bo wąwóz zrobili, tak, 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 niżej od razu.
Nie, no, no, zrobili obok, nie? No. Niżej był, to...
Tu nie dosyć, że kurczę tam ponad dwadzieścia promili, to jeszcze na łuku było.
A co? Jeszcze na łuku było, no. Było co się skrobać tam.
Tak.
Siela.
Później z, z tego, z Międzyzdroi też, kurczę, pod górę od razu, nie?
Też, tak, od razu pod górę, no.
Gwałtownie.
Królestwo było, no. Ale ta szła, partyjno szła jak diabeł, kurwa. To, to, to zjazdowo, prawda?
Tak, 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 tak. Ona chyba szesnaście cylindrów miała, nie?
Tak, szesnaście cylindrowy silnik. trzy tysiące koni, no.
Tak, tak. I sto czterdzieści maksymalna.
Tak.
I ona miała między kołem bosem a tym gumy, nie? A, a, a tym, a obręczą.
Tak, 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 tak. Tak.
To z Szwecji te koła sprowadzili.
No, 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 no.
Rzekomo miało wyciszyć, ale do czasu tego wypadku w Niemczech.
Tak, tak.
Dziękuję Państwu za wspólną jazdę, wysłuchanie naszych opowieści z początku naszej kariery. I zapraszam na kolejne filmy na moją stronę. Strona Ryszard Maj. Koniec.